Siemano, tu Alta i witam was w pierwszym odcinku, może serii, może nie, Let's Play Star Wars 2 Battlefront. Dobra, pominiemy to. Kim by to sobie zagrać? Tym nie mogę, tym nie mogę. Dobra. Tym sobie pykniemy. Dobra, co pierwsze ja tutaj muszę zrobić? Spoko. Przeładować, dobra. Już wiem, jak się przeładowuje. To lecim, chłopaki, napierdzielamy w nich. Aj, dostałem, dostałem. O, moja amunicja. Oto szmata. Dobra. Lecimy dalej. Później może snajperkę chyba weźmiemy. Pistolecik i... No. Droid nasz, dobra. Sorry, że tak mało się odzywam, ale wolę się trochę skupić na grze, żeby nie lamić. Tak powiedząc. No ale zeza mam troszeczkę. Ups. To nie ja. Dobra, przyjęliśmy punkt. Dobra. To fajnie, że mamy wszystko zaznaczone. Jak ktoś nie zna angielskiego, to też może sobie dobrze pograć. No. Ja troszeczkę wezmę sobie amunicji jeszcze. Dobra, i lecimy na następny punkt. To moje.
I jest zniszczone. Jeszcze drugie, a, i zniszczone. F1. O, hehe. Mamy sobie bohaterka. Czytaję. Aha. Czyn, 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 czyn. Aha. Ups. Sorry, chłopaki. No niestety muszę, niechcący mogę rozwalić jakiegoś z naszych. Ale pole ochronne. To im przejąć, no po co, niech sobie mają. Chłopaki, no. I. Fuck. Nie dostał w łeb. Cień, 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 cień. No i oczywiście w komentarzach mówcie, czy chcecie tę serię, czy nie. Bo mi się to naprawdę miło nagrywa. Dawno to już nie grałem, dopiero zainstalowałem i pierwszy raz włączyłem grę i nagrywam, tylko miałem problemy, że jak włączałem grę, to nie mogłem nagrywać, bo mi wyrzucał grę. Ale zobaczyłem, że tylko jak musiałem włączyć misję i jest gites. Dobra, tam trzeba. Pamiętam, że tu generatory jakieś trzeba było rozwalić. No właśnie, i jeszcze tam w środku jakieś są. I tam... No, i mówiłem, że jednak w środku jest. No i jest rozwalone. Te są najgorsze. Noście w mordę. Jakąś flagę niosę. Ups, to nasz. <laughs> Szybko niesiemy. Tutaj widzimy jakieś na mapce, że są wrodzy.
Oj. O nie, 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 tych nie, tych tutaj nie chcemy. Oj! Jeszcze padnę. A jak widzimy, nasz statek przyleciał. A musimy tutaj to zanieść. Może wsiąść? Nie. O, jak widzicie, skończyliśmy pierwszą misję. Zobaczymy, ile czasu mi to pochłonęło. A jeszcze sobie jedną nakręcimy. Dobra. 110 punktów do skilli mam, 35 killi, 1 dead, jedna flaga przyniesiona, dobra, dona. No i witam was w drugiej części odcinka. Jak zwykle skończy mi się misja, chce mi się druga włączyć, to mi się wyłącza, więc będziemy sobie takie poboczne misje teraz przechodzić. Tu mam snajperka. Tam są oni. Dobra. Nie, nie mam snajperki jakiej. Przodowujemy sobie. O, szmaty jedne mają to działko. Teraz przerąbię temu szmacie jednym. Ops. A! Fuck. Apteczkę. Szybko, no, jest. Hops, z pobokcza muszę mu przypierdzieć. Oj! Szmata, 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 szmata. Jest, rozwaliliśmy go. Dobra, napierdzielamy. Headshot. <laughs> O, jest, zabili. Oj. Nie, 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 nie możemy mu dać usiąść. Gdzie pomieszać, to za debil, no.
Dobra. Spróbujemy go tak rozwalić. No i się nie da, no co za dupek, ja chciałem sobie tu wsiąść. Dobra, rozpierdzielę cię, gnoju. <gasps> Ops. <laughs> Niechcący siebie rozpierdzieliłem, dobra. Dobra, na drugiej bazie się rozpimy. Jest, dobra. Jest, rozwaliłem go szybko. Zapierdzielam na działko. Moje działko won. O. Ty tym. Wytyfy. Myślałem, że to jakoś lepiej strzela. No i zabili mi, no pięknie, kurde, gówno zasrane. Muszę przejąć bazę jakoś im. No jeszcze tak nam zarąbali, no. Jak wygracie pedały, no. Grać nie umieją, a grają, no. Tu na... Nie, to jest rozwalone, ale tutaj wbiję. O, no, tutaj wbiję troszeczkę killi sobie narąbię. Dobra. Aj, troszeczkę zeza ma. Jak on strzela po prostu, no. Dobra, napierdzielać w nich. Jak widzę, że tylko ja sam zabijam tych, a oni żadnego, no. Dobra, przeładowujemy sobie. I lecimy tutaj. Oj! Dobra. Troszeczkę z pistoleta podupiemy. Dobra, teraz na maszynówkę się przerabiamy. Dobra. Ammo mamy. O, to szmaty. A! A! Yeah. Dead. Szkoda. Muszę to wygrać, żebyśmy przyjęli jakąś tam planetę. Dobra, hops.
I jak będą wyniki, to wtedy zakończę już nagrywanie, żeby nie było tak samo jak wcześniej, że mi się wyłącza i nie mogę się pożegnać. Aj, fuck you. No fuck, fuck, fuck. Dobra. To już by było na tyle z tego materiału. Jeśli chcecie więcej z takiego grania, wiecie, na luzie, ten, no to piszcie w komentarzach, komentujcie, subskrybujcie. Wiem, że i tak mało osób napisze w komentarzach, tylko moi kumple. Bo jak wiecie, wy powinniście wiedzieć, że powinniście pisać w komentarzach, a nie kurde, tylko obejrzycie i sobie już nic z tego nie robicie. No. A no więc ja się z wami żegnam, tak mi się znowu wyłączył Battlefront. To jest początek, tak wygląda menu. O tego wygląda menu, no to jak mówiłem, komentujcie, subskrybujcie, piszcie, lajkujcie, piszcie, czy wam się ta seria, nie seria, tylko odcinek podobał, czy chcecie więcej. No ja się z wami żegnam, powtarzam się tak, wiem, pa pa.